W Ząbkach więcej. Dzisiaj te Ząbki są miastem, które słynie z tego, że tu się wiele inwestycji realizuje i że tutaj e, bardzo dużo lepiej się żyje niż, niż żyło się jeszcze kilka lat temu. Ten basen, który dzisiaj mamy przyjemność otwierać, jest taką właśnie jedną z takich inwestycji. Myślę, że będzie dobrze nam wszystkim służył. Mamy nadzieję na kolejne wielkie inwestycje w naszym mieście. Wiem, że możemy na nie liczyć, że pan burmistrz planuje nie tylko te inwestycje otworzyć jeszcze, które już są realizowane, ale kolejne inwestycje. Mam nadzieję, że również w następnej kadencji nie zabraknie panu burmistrzowi pary, żeby kolejne pomysły realizować, a wiem, że kolejne pomysły są, rozmawiamy o nich, trochę tak marzymy, wybiegamy w przyszłość, marzymy o tym, żeby te nasze Ząbki były jeszcze piękniejsze, żeby się tutaj nam wszystkim jeszcze lepiej żyło, mieszkało, pracowało, aby naszym dzieciom się tutaj jeszcze lepiej chodziło do, do szkoły, żebyśmy jeszcze z perspektywy kilku, za kilka lat mogli znowu powiedzieć, że gdzieś poszliśmy do przodu, że znowu, znowu jesteśmy dalej, znowu, znowu jest tutaj fajniej po prostu. I tego, szanowni państwo, życzę sobie, życzę państwu wszystkim, życzę naszemu, naszym władzom, burmistrzowi, wiceburmistrzowi. Bardzo serdecznie dziękuję za w imieniu mieszkańców, jeśli mógłbym tak y, powiedzieć, uzurpując sobie troszkę to prawo, bardzo serdecznie podziękować za to, co robicie dla naszego miasta, co robicie dla nas. Jesteśmy dumni z naszego miasta, ale jesteśmy dumni również z was, z naszych burmistrzów, że